Witam serdecznie w dzisiejszym programie. Zajmiemy się wykonaniem prezentu urodzinowego, różowego słonika. W celu wykonania różowego słonika, aby uzyskać ciało e, słonika. Najpierw e, zajmiemy się karnacją słonika. W tym celu bierzemy różowy flamaster. Trzeba to zrobić bardzo sumiennie, żeby cała prezerwatywa stała się różowa. Odmierzamy dziesięć centymetrów i w tym miejscu zaczynamy skręcać prezerwatywę tak, aby uzyskać korpusik. Należy prezerwatywę lekko nadmuchać, by po chwili uzyskać ciałko słonika. Dziękuję Państwu serdecznie.